Stanisław Grochowiak, Święty Szymon Słupnik. Powołał go Pan na słup. Na słupie miał dom i grób, a ludzie chłopaka na szafot przywiedli. Unieśli mu głowę w muskularnej pętli. Powołał go Pan na stryk. Powołał go Pan, by trwał, by śpiewał mu pieśń i piał. A ludzie dziewczynę wśród przekleństw gwałcili i włosy jej ścieli, i ręce spalili. Powołał ją Pan na gnój. Powołał go Pan na słup, na słupie miał dom i grób. A ludzie mych wierszy słuchając powstają i wilki wychodzą żerującą zgrają. Powołał mnie Pan na bunt.